Volkswagen Touareg, luz w kierownicy, drgania w kierownicy podczas hamowania i to nie są tarcze hamulcowe. A tak listwa w przekładni buja się nam na boki. Na filmie nie pokazuję krok po kroku, jak tą kolumnę wyjąć, tylko z grubsza chodzi o to, ile rzeczy trzeba zdemontować, żeby ją wyciągnąć. Jest to przekładnia hydrauliczna, nie wspomagana elektrycznie, tylko hydraulicznie. Mamy już tak koła zdemontowane, nadkole zdjęte, drążki mam już odkręcone. W tej chwili odkręcam przewody hydrauliczne. Zaraz wam pokażę. To już odkręcam. Jeszcze jeden mi tu zostanie. Następnie będziemy śruby odkręcać mocujące tą przekładnię. I u góry ten krzyżak, drążek, który idzie do kierownicy. A więc drążek kierowniczy u góry odkręcony, przewody hydrauliczne odkręcone, dwie śruby mocujące tą przekładnię odkręcone. Już mamy ją z tej strony luźną. Od strony pasażera. No i cóż, i tak nam nie wyjdzie. Czyli sama przekładnia jest odkręcona, to nam nie wyjdzie. Czyli próbujemy dalej, będziemy opuszczać wózek. Dodatkowo musiałem jeszcze odkręcić przedni dyfer od strony kierowcy, od strony pasażera. Uniosłem go do góry i teraz będziemy próbowali przekładnię obrócić. Teraz będę próbował tą przekładnię w tą stronę obrócić. Muszę z tamtej strony też patrzeć. Więc mamy już tak obróconą. Teraz spróbujemy ją wyciągać w tą stronę. Cały przedni most trzeba było odkręcić, łącznie z prawej strony z tą poduchą, aby ta strona mogła się wysunąć w stronę kierowcy. A więc od strony pasażera już wyszło, a w tą stronę bez problemu wyjmujemy już. Czyli przekładnię w tej pozycji wyjmujemy.
I musiałem jeszcze sobie tą rurkę tutaj odkręcić, bo też mi kolidowała w obracaniu tego.